A więc cześć i witajcie, z tej strony Psiakowy, a dzisiaj robię taki filmik, że próbuję odgadnąć, jakie postać ma dana oczy, z Fortnite oczywiście. No to dobra, odpalamy. Dobra, już trzeba chwilkę poczekać. No i szóstka to będzie. Szóstka, tak, dobrze. Ósemka. Ja tego wcześniej nie oglądałam, ale tak ja się najwięcej patrzę po kolorach. Wolverine, to na dziewiątce jest Wolverine. Dalej. Dalej Iron Man. Czekajcie. O dobra, jedynka tu było. Dobra. Ona pewnie też... Nie, to dziesiątka, dziesiątka. O Jezu, prawie nie zdążyłem. Ale dobra. To jest 3, 3, 3. O kurde. Któryś z tych? Ten pewnie. O tak, dobrze trafiłem. Ja wszystkich nie znam tutaj po oczach, tak? O dobra, tutaj czwórka, widzę. Tak, dokładnie. Czwórka, czwóreczka. A jedynka. Tak, tak. Ja się, jak mówię, ja się po kolorach patrzę. A ósemka to będzie ósemka. Ósemka to jest. Oczywiście ósemka. Tutaj. Dwójka. Nie, dziewiątka. Dobra, już się na jednym pomyliłem. Szóstka. Szóstka, tak, dobrze. Dalej, co my mamy? Co to jest? Szóstka? Czwórka. To na dwóch się pomyliłem. Tu, tu. Ech, tutaj się pomyliłem. Jedynka, jedynka. To w ogóle. Ej, to jest już trudne, zaczyna być. Trzy. Ej, nie, bo ja już tego nie odgaduję. Totalnie. Dobra. No to już jest na szczęście koniec. No to co? To było takie krótkie było, no króciutkie, no i pa!